Hej, witajcie, witam was, przyszłem tu z daleka. A, a. La, la, la. Przybyłem do tej wioski zniszczyć was. Nie no, żartuję. Mm, co miałem tu robić? Mhm, zmęczony Olek. Mhm. No tak, <laughs> żartuję. Mm. Ale jestem pog. Jest pog. I życie Olka. Idź łowić. Mm. Napiszcie, co macie do roboty. Nie, ja mam do roboty nudzenie się. Budki trzeba zdjąć, bo mam to takie, wiecie, dobre budki. Czy ja mam naprawioną zbroję? Jak to się stało? Aha, bo kupowałem diaksy, dobra, nieważne. Tak, bo kupowałem diaksy i się pewnie wtedy naprawiła. Właśnie tak patrzę, że mam naprawioną zbroję. What? Jak? Dlaczego? Po co i czemu? Już dziewiąty level! Level dziewiąty mam! Ej, to super, szybko leci. Tak, to jest połowa, może coś będzie fajnego. Rybki trochę. Wiem, że odcinek nie chcecie oglądać jak łowię, a to trochę ci expa. Nie mam innego sposobu na razie. Roz... A! A! Mamy ekspiarkę. Dobra, wbiję tylko dziesiąty level, bo jest potrzebny tylko dwunasty, dwa levele wbiję na łatwo. Łatwo. Dzień życia Olka. Musi łowić. Nie wiem, bo może nie będziecie oglądać tamtej pierwszej części tego filmu, ale będzie nuta, będzie nuta na tym kanale robiona. Jeżeli wbijecie pięćdziesiąt do dwudziestego piątego marca, bo dwudziestego piątego marca mam urodziny normalnie i wtedy macie czas nutę nagrać. I będę zawsze nagrywać z kamerką, jeżeli tylko się nauczę. <laughs> Nie, żartuję. Umiem, ale będę robił. Na razie. Jeżeli to, a, dobra. Śmieć. Mam emeraldy, ale to jest śmieć. Rzeźnik, o nie, jak źle wygląda. Lubię takie miecze, ale ten miecz nie ma przyszłości, bądźmy szczerzy. Ja chcę powybijać, bo mam ich za dużo i są lagi na serwie.
Dobra, nie no, dużo ich było, dużo. Muszę ich porozmnażać teraz. Dużo ich było. Dużo. Dobra. Chwilę, trochę ich porozmnażam, bo trochę się zagalopowałem. Mogę nawet samotykę zrobić. No, tutaj nie będę robił, ale tamta kopalnia była szczęśliwa. Tak chciałem przypadek jedną kratkę gdzieś wtedy na tamtym odcinku. W inną się mówię tak, ja na samym początku to czternaście elementów. Wiem, że nie ma takiej rudy, ale ja mam fortunką, więc dobra, wiem, że to jest ryzyko w nocy. Nawet jeżeli jest peaceful włączony, to jest takie ryzyko. Chodzi bez zbrojki. Na razie mam peaceful, bo chcę po prostu przez te kilka dni oprowadzić, włączam potwory. Może po smoku włączę, nie. Chcę, więc włączę. Dobra, trzydzieści trzy powinno starczyć, nie. To inaczej porozmawiamy. To farmę powiększę, ale nie w tym odcinku. Nie w tym. Ale w następnym. <laughs> Nie no. Już jest dużo tych odcinków z tej serii. Trzy na tym kanale. Mało wiem. Dobra, róbcie bobo. Bobo jump, bobo jump, bobo jump. Przepraszam. Czy wy to widzicie? Ja się prawie zadławiłem przez tego gościa. Co to jest? Co to jest? Gość chciał mi sprzedać łopatę. Za emerald to w ogóle jest nieopłacalne. Nie wiem, jakim prawem można takie coś chcieć i zrobić. To jest nieopłacalne. To jest nieopłacalne. To w ogóle. Dwunasty i trzynasty level ma. A, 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 a. Już pięć minut. Ten czas tak szybko leci. dziesięć musiałbym kończyć. Odrzut, zmora, ostrość. Odrzut, odrzut, od, odrzucę zaraz wszystkie hejty. No i będę miał zaklęty ogień dwa, grabież trzy i ostrość jeden. Pog. Takie gówno walić stąd od razu. No jest! Jeszcze naprawę sobie zrobię. Jeden <laughs> Wiem, że to niezbyt ładnie wygląda.
Dobra, w ogóle mam takie śmieci. Po to są nowe, nowe skrzynki. Ile tego wypiłem? To jest śmieć, ale to i tak odłożę. To nie jest śmieć. To jest coraz lepsze. To wezmę. O, i jedna książeczka. Tyle potrzeba. Tyle potrzeba. Nie no, nie ma z nami szans. Totalnych, totalnych nie ma. Jakbym jeszcze znalazł netherrack, to był coś normalnego, nienormalnego, normalności, nie wiadomo. Dobra, koniec montażu. Nie no, to nie był montaż. To jest mój głos prawdziwy. Jest. Jest. No weź mi eksplowanie, będzie normalnie. Nie no dobra, nudzi mi się. Nie wiem, co mam robić. Dobra, tą owcę to ja teraz totalności, totalności, ale to nie na hita. Na blisko, tak naprawiony nawet. Pieczona baranina. Jedna biała wełna. Dobra, koniec montażu. Ej! Chwila. Ciekawość, nigdy nie strzelałem. Nie, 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 nie. To I Q ma. Który był super. Uruchomił się. Ja bym uruchomił. Dobra. Naprawa. Dawaj mi naprawę. Jedyneczka, trzydzieści cztery emeraldy, miałem już tak dwanaście przed odcinkiem. Ha, ha, przed odcinkami. Ile my wydajemy? Ile zyskaliśmy? czternaście diamentów. Ech. Zaraz zajmiemy się farmą krówek, świnek, a to wszystkich wypuścimy, świnek zostawimy cztery. trzydzieści dwa, tak, bo mam tyle smyczy. Jeżeli dobrze pamiętam, chyba że w oddali słychać prawdziwego psa mojego. Nie wiem, no. dziewięć minut to jest kolejny odcinek.
Tak szybko leci. Tak szybko. To, to, to ja normalnie sobie to jest kozacki. osiem damage. Tylko ma. Nawet jest kozacki. Miałem zostać cztery. Którą kupiłem bardzo długo, zdrowo. O, dzisiaj są słyszę. Ale straciłem. Ej! Muszę to zrobić. Muszę to zrobić. Dodatkową świnkę. A dobra. Naprawę najpierw na trzy levela. Starczy czy nie? Pięć! Pięć leveli! Że takie coś! Oni ode mnie chcą! Oni oszaleli! Minecraft. This is a not... It is Jesus normalnie. Jesus! Oh Jesus normalnie. Jedna jest wyjątkowa. Yeah boy, yeah boy, yeah boy. Cztery here. Dobra. Tą wioskę. Dobra. Idziemy do Netheru w następnym odcinku. Ten już ma mało, ma, zaraz się kończy. Przetestujemy mój miecz. Zabić lamę na jednego hita. Na razie słabo. No, ten pożar trzy, więc ciekawe jak to się nazywa, ale to jest powinno być mocne, tak? Ale nie zabija na jednego hita. Dobra, no to jest zrozumiałe. O, teraz zabiję. Dobra. I to, to był taki headshot mocny, mocny ze skoku, więc powinna dead. Dwa hity gnią, więc fajnie. Spoko. Czy villager. To w ogóle się nie opłaca. Za dwa jest to, a to jest za... Nie wiem, jak to powiedzieć. No, nieopłacalne. Tak? Tak nieopłacalne. Mogę się teraz rozwalić. Ale to nie zrobię. Jesteś villagerem. Z krwi i kości. Który nic nie umie, ale i tak <laughs> jesteś villagerem. Dobra. Ten odcinek będę kończył z nudów. I wyślę te odcinki, potem dopiero zagram kolejnego. Aziazium. Więc żegnam i mdleję. Nie no. Poker ten jest sto razy lepszy od tego drugiego, co kiedyś grałem. Dobra.